Szanowni Państwo, jako założyciel W S H I U Akademii Nauk Stosowanych w Poznaniu jest mi niezmiernie Państwa poinformować, że po raz dwudziesty siódmy w naszych murach w Poznaniu wybrzmiał oczywiście Gaudeamus, czyli rozpoczęcie roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak ważna, Szanowni Państwo, jest u-, edukacja, myślę, że nikogo z Państwa dziś nie należy przekonywać. Edukacja to fundamenty, edukacja to cel w życiu i edukacja to droga do celu. Więc dzisiaj wszystkim pierwszoroczniakom i tym, którzy kontynuują swoją drogę na kolejnych kierunkach i na kolejnych latach studiowania, życzę przede wszystkim optymizmu, dobrej logistyki i przede wszystkim to, co najważniejsze jest dla studenta, tak zwanego balansu, żeby umiał korzystać i właśnie z tej edukacji i oczywiście z dzisiejszych możliwości życia. Wszystkiego dobrego na nowy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Dziękuję.
Inauguracja roku akademickiego to szczególny czas. Szczególny czas dla studentów, którzy kontynuują już studia na uczelni, ale wyjątkowy czas dla studentów, którzy dopiero wkraczają w mury uczelni. To czas emocji, to czas niepewności, to czas nadziei. I w tym szczególnym momencie, w tym szczególnym okresie ze strony kadry naukowej naszej uczelni pragnę zagwarantować, że wszystkich studentów, którzy właśnie dołączyli do naszej wyjątkowej społeczności, z naszej strony spotka niezwykła serdeczność, spotka pełne zaangażowanie i chęć dzielenia się wiedzą i kompetencjami. Witam wszystkich serdecznie.
Bardzo mnie cieszy fakt, że dzisiaj miałam możliwość wzięcia udziału w inauguracji i zaprezentowanie swoich dokonań intelektualnych i naukowych w ramach wykładu inauguracyjnego. Moim tematem wystąpienia było poinformowanie słuchaczy, jak skutecznie komunikować w dwudziestym pierwszym wieku. Cieszę się, że spotkał się ten wykład z dobrym feedbackiem. Komunikacja niewerbalna słuchających mówiła, że i potwierdzała, że komunikacja jest bardzo istotnym elementem funkcjonowania w życiu społecznym, a także w biznesie. Dziękuję za zaproszenie władzom uczelni i liczę na więcej.
Rozpoczęliśmy dwudziesty siódmy rok y, wyższej uczelni naszej. Y, Od dwóch lat jesteśmy Akademią Nauk Stosowanych W S H I U. Wcześniej była to Wyższa Szkoła Handlu i Usług. Mamy jedenaście kierunków, są to studia pierwszego i drugiego stopnia, jak również jednolite studia magisterskie. Mamy wśród studentów nie tylko polskich studentów, ale również z zagranicy, z Europy, z Azji, również z innych kontynentów. Także nasza oferta, z tego co widać, jest bardzo atrakcyjna. Szczególnie cieszyły się dwa kierunki zainteresowaniem młodych ludzi. Było to pielęgniarstwo i ratownictwo medyczne. W związku z tym od dwóch lat mamy Wydział Nauk o Zdrowiu, poza Wydziałem Nauk Społeczno-Ekonomicznych i właśnie od tego roku dziekanem tego Wydziału Społeczno-Ekonomicznego jest tutaj stojąca obok mnie pani magister Agnieszka Kucznerowicz. Witam bardzo serdecznie, a ja serdecznie dziękuję i wszystkim gratuluję nowego roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego.
Dziękuję, panie rektorze. Ja oczywiście jestem zaszczycona funkcją, którą pełnię od, no powiedzmy już miesiąca. Ja bardzo chętnie tutaj służę faktycznie swoją pomocą, swoją pracą. Muszę powiedzieć, że studenci są wspaniałymi ludźmi. Bardzo mamy tutaj w naszej uczelni atmosferę wspaniałą dla młodych ludzi. I właściwie to wszystko, co najważniejsze powiedział pan rektor, a ja po prostu zachęcam, zapraszam do nas i myślę, że te parę lat spędzonych w murach naszej uczelni na pewno będzie niezapomnianą przygodą w życiu każdego młodego człowieka. Dziękuję pięknie.
Szanowni Państwo, jest z nami również pani prorektor, doktor Paulina Kolisniczenko, prorektor do spraw współpracy międzynarodowej. Współpracuje z nami już od kilku lat i myślę, że ta współpraca będzie się dalej rozwijać. Pani prorektor sprowadziła w tym roku dosyć pokaźną grupę studentów z Ukrainy i parę zdań może powie właśnie na ten temat.
Dziękuję bardzo, panie rektorze. A oprócz wszystkich wysokich gości, Dziś na naszym wydarzeniu była grupa naszych studentów zaproszonych po, po programie akademickiej mobilności do nas na jeden semestr i oprócz nich byli i dziewczyny, i chłopaki. I my bardzo, bardzo zadowoleni, że między nami, między naszymi uniwersytetami istnieje naprawdę taka otwarta współpraca. Dziękuję bardzo.
Kolejna bardzo udana inauguracja za nami. To jest fantastyczny rok, fantastyczna inauguracja, fantastyczni studenci, którzy w tym roku naprawdę w ogromnej liczbie zapisali się do naszej uczelni. Jestem przekonany, że jak zwykle dołożymy wszelkich starań, by jakość kształcenia była na najwyższym poziomie, atmosfera była wspaniała jak zawsze, a wszyscy studenci, którzy do nas się zapisali, będą, żeby byli zadowoleni. Bardzo też chciałem podziękować całej kadrze, którą zgromadziliśmy na ten rok akademicki. To też dla nich jest ogromne wyzwanie, ale jestem przekonany, że są w pełni przygotowani. Także wszystkiego dobrego dla studentów, wszystkiego dobrego dla wszystkich gości, sympatyków naszej uczelni i cieszę się, że tak licznie wszyscy dzisiaj tutaj przybyli. Dziękuję.